21 kwietnia 2022 roku. Wrocław. Pulsar. Podcast społeczno-naukowy. Epizod pierwszy. Dzień dobry, cześć. Z tej strony Alan Grinde, koordynator projektów we Wrocławskiej Fundacji Orion Organizacja Społeczna. Od dzisiaj co 2 tygodnie będę zapraszał Was na rozmowę o różnych aspektach życia, czy to od strony nauki, socjologii, a także zdrowia czy technologii. Długo się zastanawiałem nad tym, jaki temat wybrać jako pierwszy. W codziennych działaniach trudno nie mieć teraz na uwadze wojny w Ukrainie, ale także i tego, jak zareagowaliśmy jednością jako naród. Inspiracją do podjęcia dzisiejszego tematu był krążący w sieci mem zawierający krótką rozmowę osób odpowiedzialnych za profile Prawy Populista i Zupa z Bobra na Twitterze. Odnosiła się ona do jednomyślności, że Rosja za swoją agresję powinna być wykluczona z rozgrywek FIFA, a jeśli nie, to powinniśmy zbojkotować Mistrzostwa Świata w Katarze. Dwie odmienne strony społecznej barykady, a jednak zaistniał wystarczający poziom tolerancji, aby obrać jednomyślność co do etycznych i ważnych społecznie postaw. No i tak zrodziło się pytanie, czy możemy nie zgadzać się ze sobą i współistnieć? No i do tego współistnieć w harmonii. Dzisiaj chciałbym, abyście razem ze mną przyjrzeli się tej sprawie od strony psychologii społecznej. Chociaż może wydawać się to oczywiste, że ludzie różnią się między sobą, to jeśli chodzi o harmonijne relacje, istnieje w nas takie naturalne pragnienie, by wszyscy ze sobą się zgadzali. Niektóre osoby mogą nawet zaprzeczać swoim prawdziwym emocjom, aby podtrzymywać taką fasadę porozumienia. Może tak się dziać, kiedy na przykład dzieci pracują w określonych zawodach, aby zadowolić swoich rodziców. Może to rodzice zatajają pewne informacje, aby nie obciążać nimi już dorosłych swoich dzieci, na przykład informacją o ciężkim stanie zdrowia jednego z rodziców. Być może to partnerzy zaprzeczają swoim prawdziwym pragnieniom, aby na przykład uniknąć rozczarowania czy kłótni. Takie samo zaparcie, aby utrzymać wszystko w pozornej harmonii, ma swoją cenę, ponieważ właśnie pozornie utrzymuje się taka harmonia, ale w głębi ludzie mogą czuć się odizolowani, nieautentyczni, stłumieni, może wręcz niewidzialni czy po prostu nieszczęśliwi.
Z drugiej strony niektórzy ludzie mają tendencję, aby głośno wyrażać swoje punkty widzenia i to najczęściej te osoby oczekują, że inni się z nimi zgodzą, będą posłuszni wobec wygłaszanych tez i trzymać się będą ich przekonań. Mogą to być przekonania dotyczące tradycji rodzinnych, kultury, religii czy przynależności politycznej. A co jeśli ktoś się nie zgadza z takimi tezami? A co jeśli ktoś urodził się z inną orientacją czy predyspozycjami lub po prostu wybierze inną drogę niż pozostali członkowie rodziny? A co z różnicami, które są wprowadzane przez połączenie dwóch osób w małżeństwach, czy wynikających po prostu z wpływów pokoleniowych? W jaki sposób musimy podejmować nawigację w takich relacjach, jeśli nie zgadzamy się co do bieżących wydarzeń, wartości rodzicielskich, osobistych wyborów, czy cokolwiek innego, co dla innych ludzi jest ważne. Więc pytanie już w takiej rozszerzonej formie na ten odcinek brzmi: czy możemy zachować autentyczność, przedstawiać zróżnicowane myślenie, a więc rodzić potencjalną niezgodę i jednocześnie mieć harmonijne relacje? Spróbujmy spojrzeć na to wyzwanie z różnych perspektyw. Umowa i lojalność. Jeśli odpowiedzią na powyższe pytanie jest nie, przy takim założeniu, że zgoda jest niezbędna do osiągnięcia harmonii, to przesłanie jest takie, że ludzie akceptują tylko tych ludzi, z którymi się zgadzają. Z tej perspektywy wynika, że aby móc się dogadać społecznie, należy zgadzać się z opiniami innych, zazwyczaj silniejszych od nas. Minusem jest to, że nie tylko odrzuca się w ten sposób indywidualność danego człowieka, ale także pomniejsza się samego siebie. Taka odpowiedź to taki wizerunek skrajnego egocentryzmu, że jeden zestaw przekonań jest słuszny, a wszystkie inne błędne. W rzeczywistości przekonania są przecież nabywane i formowane przez uczenie się i poprzez kontakt z przekonaniami innych ludzi, a także osobistymi doświadczeniami i wkładem pochodzących z innych źródeł, takich jak książki czy media. Co by było, gdyby się okazało, że wszystkie te przekonania nie były całą prawdą? Jest to przecież mało logiczne i prawdopodobne, aby jedna osoba poznała całą prawdę, ponieważ ta jedna osoba nie przeżyła życia miliardów innych ludzi na tej planecie. Nawet przy intensywnej nauce nasze możliwości poznawcze są ograniczone, chociażby przez czas. Tak więc uważając, że ma się pewność co do jednego konkretnego punktu widzenia, oznacza, że odrzuca się wszystkie inne punkty widzenia, w tym także takie, które są całkowicie nieznane odrzucającej osobie. Problem według mnie jest, że prawda czasem jest mylona z naładowanymi mocno emocjami. Takie naładowane, silne emocje i pasja, aby bronić tego jedynego punktu widzenia, nie powodują przecież, że dany pogląd czy teza stają się prawdziwe. Powodują, że stają się popularne. A popularność daje iluzję słuszności i pogłębia więzy między tymi osobami, które podzielają te same przekonania.
Bycie w towarzystwie, silnej grupie jest oczywiście bardzo kuszące, niezależnie od tego, czy w ogóle dane przekonanie jest prawdziwe w sensie prawdy, czy też nie. I będąc w takiej sytuacji, konflikt z osobami o różnych przekonaniach podsyca więzi wewnątrz grupy i pasji osób o podobnych przekonaniach. Psychologia społeczna pokazuje nam, że posiadanie wspólnego wroga czy grupy obcej pomaga wzmocnić więzi w grupie własnej. Brzmi to znajomo, prawda? Generowanie negatywnych opinii na temat obcej grupy to skuteczny sposób na zwiększenie i wzmocnienie członkostwa w grupie własnej. Jeśli przywódcy grup, w tym przywódcy polityczni, są zmotywowani do zdobywania zwolenników, to skuteczną strategią jest tworzenie niezgody z grupą im obcą. Im straszniejsza jest ta grupa obca, tym lepsze i silniejsze staje się członkostwo w grupie własnej. Jest to, jak widzicie, strategia silnie manipulacyjna, która ma na celu wzbudzenie pasji, zgody wewnątrz grupy i do tego przede wszystkim lojalności, zwłaszcza wobec liderów grupy. W ten sposób mogą oni rozwijać swoje wpływy, liczyć na głosy wyborców czy wiernych w świątyniach. Na takiej bazie konflikty społeczne są tworzone po prostu celowo. Dzieje się tak, ponieważ harmonia między grupami osłabiałaby lojalność wobec określonej grupy, ponieważ bralibyśmy pod uwagę punkty widzenia w cudzysłowie obcych i nie bylibyśmy do nich już tak wrogo nastawieni. Dlatego z tej perspektywy nie może być harmonii z różnymi przekonaniami. Trzeba wybrać jedną lub drugą stronę, aby wzmocnić swoją lojalność i swoją przynależność. Kolejną perspektywą jest autentyczność. Zastanówmy się teraz, jakby to wyglądało, gdyby świat funkcjonował odwrotnie. Także można mieć autentyczność, taką swoją, różne perspektywy, potencjalną idącą za tym niezgodę, ale i harmonijne relacje. Autentyczność właśnie jest tutaj decydującym czynnikiem, ponieważ wymaga ona odwagi, by mówić własną, nazwijmy to prawdę, nawet gdy jest to coś innego niż inni chcieliby usłyszeć. Konfrontuje to postrzeganie rzeczywistości przez innych ludzi. Czasami zdarza się tak, że ludzie się złoszczą na ten fakt albo chcą odepchnąć od siebie tę inną perspektywę, tak aby sami nie musieli zmagać się z własnymi przekonaniami, założeniami, ale i także ograniczeniami. Więc jeśli doprowadzą do tego, że społecznie uzna się, że druga osoba czy cała grupa się mylą, to mogą automatycznie niejako zachować swoje przekonania jako słuszne. Jest to forma ograniczonego myślenia i zaprzeczanie w zasadzie temu, że świat jest jednak większy od nas samych.
Jednak gdy ktoś chce poszerzyć swoją świadomość, zwłaszcza w celu, aby mogły współistnieć obok siebie różne punkty widzenia, to jego osoba rozwija się w nieoczekiwany dla niego sposób. Różnorodne punkty widzenia są okazją do zdobycia nowych spostrzeżeń, perspektyw, empatii oraz samoświadomości. To między innymi właśnie dlatego lubimy historie innych ludzi, które poznajemy poprzez książki, filmy czy sztuki teatralne. Ponieważ widzimy świat tak, jakbyśmy żyli życiem innej osoby. Kiedy doświadczamy tego daru, że możemy sobie wyobrazić życie innej osoby, zaczynamy zauważać, że są to postacie wieloaspektowe, podobnie jak my sami. Punkt sporny czy różnice okazują się tak naprawdę tylko jednym z wielu aspektów danej osoby. W tym ujęciu warto rozważyć, czy faktycznie można mieć swój odmienny punkt widzenia, a przy okazji, czy punkt widzenia innej osoby może mieć dla tej osoby tak samo silny sens jak dla nas samych. No i dalej pozostaje to pytanie, jak zatem budować harmonijne relacje? Psychologia mówi o 3 poziomach, strategiach budowania harmonii w społeczeństwie, zwłaszcza w obliczu braku porozumienia. Po pierwsze, tolerancja. Jest to pierwszy krok w kierunku harmonii. Będąc tolerancyjnym, przedstawiamy mniej więcej taką formę myślenia. Nie zgadzam się z tobą, ale pozwalam nam, aby różnice między nami przebiegały bez konfliktów. Czasami wiąże się to z emocjonalnymi granicami i pewnymi warunkami interakcji między ludźmi, takimi jak nieporuszanie pewnych tematów na przykład przy świątecznym stole. Kolejny krok to akceptacja. Mówi ona: akceptuję, że mamy różne przekonania i nie będę próbował niczego zmieniać, przekonywać, odrzucać, podważać ani naprawiać. Akceptuję cię takim, jaki jesteś. Akceptacja zatem uznaje różnicę, pozwala jej współistnieć i daje przestrzeń do wzajemnego szacunku. I nie ukrywajmy, jest to duże wyzwanie przed większością ludzi. Akceptować i nie próbować zmieniać drugiej osoby. No i na koniec współczucie, chociaż ja wolę termin współodczuwanie. Ten trzeci poziom budowania harmonii mówi nam, że wznoszę się ponad przekonania i różnice. Moja miłość do przyjaciela, członka rodziny czy ogólnie ludzkości jest ważniejsza niż różnice. Zwłaszcza jak mówiłem wcześniej, różnica w poglądach to tylko jeden z aspektów danej osoby. Takie współodczuwanie wynikające z chęci życia w harmonijnym społeczeństwie, bo każdy z nas ma takie chęci, oznacza, że odbieramy drugą osobę jako część naszego społeczeństwa, takiej większej jednostki niż nasza własna grupa społeczna. Takie podejście może nawet powodować chęć poznania, co czuje druga osoba, co myśli, jak postrzega oraz doświadcza ten sam świat wokół nas. W tym ujęciu nie jest zagrożeniem dla grupy społecznej, ale szansą na inne, nowe spojrzenie na życie, no i otaczającą nas rzeczywistość.
Współodczuwanie świata, zwłaszcza z tymi, którzy prezentują inne poglądy i perspektywy niż my sami, z samej swojej natury poszerza naszą świadomość, ponieważ wzbogaca połączenie z ludzkością i pogłębia zdolność do kochania, czy to siebie samego, czy innych. Jak zatem możemy praktykować takie współodczuwanie? Po pierwsze, znajdujmy wspólną płaszczyznę do rozmów, czy spędzania wspólnie czasu, ponieważ powtórzę raz jeszcze, różnica to tylko jeden z wielu aspektów danego człowieka. Starajmy się rozumieć kontekst drugiej osoby i pochodzenie tego kontekstu, czy to wynikające z historii, kultury, czy osobistych doświadczeń. No i chyba najtrudniejsze, ale zdecydowanie w zasięgu do wykonania. Bądźmy gotowi komunikować się, słuchając z otwartością i dzieląc się w tej rozmowie też swoją autentycznością, no i życzliwością. Przygotowując się do tego odcinka debiutanckiego, natrafiłem na cytat Mai Angelou, amerykańskiej pisarki i poetki, odznaczonej m.in. prezydenckim Medalem Wolności. Cytat. Prawda jest taka, że jesteśmy bardziej podobni, moi przyjaciele, niż jesteśmy niepodobni do siebie. Obserwujemy teraz w Polsce niesamowitą i wyjątkową na skalę światową solidarność z uchodźcami wojennymi z Ukrainy. Ta solidarność poruszyła właśnie nasze współodczuwanie, gdzie wznieśliśmy się ponad nasze różnice i niezależnie od odmiennych perspektyw na sprawy polityczne, religijne czy innych preferencji, pomagamy, niesiemy nadzieję i wspieramy tych, których życie obecnie jest w rozsypce. Jednocześnie udowodniliśmy sobie, że możemy tak żyć i działać. Gdzieś w duchu po cichu trzymam w sobie nadzieję, że ten poziom współistnienia społecznego zostanie obudzony w naszym społecznym DNA na stałe i pozostanie z nami, kiedy wojna w Ukrainie się skończy. Okazuje się tak w praktyce, że da się żyć w harmonii mimo różnic, a psychologia społeczna potwierdza nam to od strony teoretycznej. Więc na koniec taki mały apel. Nie dajmy sobie tego odebrać, zwłaszcza liderom grup społecznych, politycznych czy religijnych. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, obserwowania podcastów Fundacji Orion Organizacja Społeczna na Spotify, Google Podcasts, a także na naszym profilu YouTube, Facebook oraz Instagram. Do usłyszenia w czwartek za 2 tygodnie. Cześć.